Szanowni Państwo, pragnę z tego miejsca serdecznie powitać kilka osób i pozwolę sobie wymienić te osoby z imienia i nazwiska, ponieważ okazja jest bardzo znamienita. Mam okazję właśnie dyskutując o sprawach seniorów spotkać na tego typu forum po raz pierwszy, dlatego chciałbym każdego z imienia i nazwiska powitać. Witam serdecznie zastępcę dyrektora Departamentu Spraw Społecznych, pana Dominika Golenę. Witam serdecznie. Witam pa- pana dyrektora C I R S, pana Dariusza Schreidera. Witam serdecznie cały zespół Z O I M, Zarządu Obsługi Jednostek Miejskich, na czele właśnie z dyrekcją, czyli z panem dyrektorem Krzysztofem Czają i z panią Anną Prostak. Witam serdecznie kierownika Wrocławskiego Centrum Seniora, pana Roberta Pawliczkę. Witam serdecznie kolegę radnego Rady Miejskiej Wrocławia Jerzego Michalaka, który też jest członkiem komisji od niedawna do spraw osiedli komisji. Witam panią kierownik Biura Zarządzania Funduszami Europejskimi Urzędu Miasta Wrocławia, panią Joannę Szałkiewicz. Witam serdecznie. Witam serdecznie wszystkich przedstawicieli klubów seniorów oraz szczególnie mi bliskich przedstawicieli wrocławskich osiedli, a także wszystkich przybyłych uczestników dzisiejszego forum. Wierzę, że jeszcze część osób do nas dojedzie. Ja niestety trochę parę minut zajmę, ale za to bardzo przepraszam. Jest dla mnie prawdziwą przyjemnością móc dziś powitać Państwa na forum Osiedli Miasta Wrocławia Organizacji Pozarządowych pod hasłem Partnerstwa lokalne szansą na wsparcie aktywizacji osób starszych na wrocławskich osiedlach. Dzisiejsze spotkanie jest znakomitą szansą, by wziąć udział w dyskusji na ważny, bardzo ważny społecznie temat, jakim jest kwestia angażowania seniorów i przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu. Nie jest tajemnicą, że we Wrocławiu są miejsca i osiedla, w których współpraca ze środowiskiem seniorów pozostawia wiele do życzenia. Gdzie nie docenia się potencjału tej właśnie grupy mieszkańców, nie respektuje się w sposób zadowalający jej potrzeb. Niestety nie podejmuje się tam wystarczająco dużo działań na rzecz rozwoju i polepszania oferty dedykowanej właśnie osobom starszym. A czasami także działania podejmuje się wręcz wbrew osobom starszym i marginalizuje się te działania, które są bardzo pozytywne. Nie możemy pozwolić na wykluczenie społeczne, na stygmatyzację u źródła, w której leży starszy wiek. Nie zgadzam się z tym jako przewodniczący Komisji do Spraw Osiedli, jako radny Rady Miejskiej Wrocławia, jako wrocławianin. I zrobię wszystko, co jest możliwe w mojej istocie prawa, by do tego nie dopuścić.
Komisja Europejska ogłosiła rok dwa tysiące dwunasty rokiem aktywności seniorów. Inicjatywa Brukseli służyć ma zwiększaniu szans osób starszych na rynku pracy i poprawę warunków ich zatrudniania. Unia zamierza też pomóc Europejczykom w dojrzałym wieku, których szybko przybywa, w odgrywaniu aktywnej roli w społeczeństwie oraz zachęcić ich do utrzymania zdrowego stylu życia. Ogłaszając Europejski Rok Seniorów, Unia wraz z nią takie przedsięwzięcia jak dzisiejsze forum chce wesprzeć i zachęcić państwa członkowskie oraz władze regionalne, lokalne i partnerów społecznych do promowania aktywnego trybu życia. Mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie pozwoli na rozpoczęcie merytorycznej, opartej na wzajemnym szacunku współpracy, takiej, na jaką zasługuje środowisko seniorów. Jest naprawdę wiele do zrobienia w kwestii integracji i aktywizacji seniorów. Potrzeba, by w społeczeństwie wzrastała świadomość, że połączenie życiowego doświadczenia seniorów oraz witalności i zapału młodych są połączeniem istotnych czynników, które mogą stanowić podwaliny cennych przedsięwzięć. W wielu euro-, europejskich społeczeństwach i społecznościach problem marginalizacji ludzi starszych nie istnieje. Docenia się tam wiedzę i doświadczenie wieku dojrzałego jako cenny wkład w życie społeczne. Stwarza się przyjazne warunki do tego, aby seniorzy również mogli żyć pełnią życia, aktywnie, twórczo, w poczuciu własnej wartości. Tworząc satysfakcjonujące relacje z innymi członkami społeczeństwa. W tym miejscu warto wspomnieć, że we Wrocławiu jest wiele takich miejsc, ośrodków czy instytucji, które współpracują ze społecznością seniorów. Te wspólne inicjatywy przynoszą wymierne korzyści i dają bardzo pozytywne efekty. O nich właśnie też warto dzisiaj wspomnieć i oczywiście podziękować tym wszystkim osobom, instytucjom, organizacjom, które takie działania podejmują. Oby było takich działań o wiele więcej. Zapraszam do aktywnego uczestnictwa w dyskusji. Mam nadzieję, że nasze dzisiejsze spotkanie otworzy nowy rozdział w tych relacjach, o których nam jest bardzo, które leżą nam bardzo na sercu. I poprawią się te relacje właśnie przede wszystkim z seniorami. Jeszcze bardzo serdecznie podziękować tym osobom, które są w tych dwóch pierwszych rzędach, panu dyrektorowi. Nie ma tutaj niestety z powodów obowiązków pana dyrektora Departamentu Spraw Społecznych, pana Jacka Sutryka. Wiem, że z przyczyn tutaj tak się państwo umówiliście, że, że pan tutaj dyrektor Dominik Kolenda reprezentuje. Natomiast są to osoby, i tutaj powiem to z pełną stanowczością, które, dla których los i sprawy osiedli są bardzo, bardzo ważne i są bliskie ich sercu. Bardzo dziękuję, bo no, tak się składa, że rzeczywiście udało się nawiązać taką współpracę i zmieniać tą rzeczywistość osiedli i tak, tak pracować nad tymi I tak generować udogodnienia, aby one rzeczywiście miały realny wpływ na funkcjonowanie i jakość pracy i życia na właśnie osiedli, a w szczególności rad osiedli. Za to bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no, dzisiejsze spotkanie to tak naprawdę odpowiedź na, na wiele, na wiele niewyjaśnionych kwestii e, funkcjonowania na styku właśnie Rady Osiedla i, i Kluby Seniora. Cieszę się, że zostały pokazane dzisiaj te dobre praktyki i o to bym bardzo apelował i zachęcał do, do korzystania z tych dobrych rozwiązań. To, co wspomniałem w swoim, swoim, to na wstępie, co wspomniałem już w swoim powitaniu, że tych działań pozytywnych jest bardzo wiele, ale niestety są również te negatywne. Mam nadzieję, to co już dzisiaj też było wspomniane, że klubów seniora przy radach jest około osiemnastu. Rzeczywiście, że te rady osiedla, które funkcjonują mniej lub bardziej aktywnie, rzeczywiście wezmą sobie do serca, że na każdym osiedlu funkcjonują i działają rzeczywiście seniorzy i warto organizować takie kluby, takie miejsca i występować o środki, a na pewno pan dyrektor w miarę możliwości tutaj te środki podzieli tak, żeby, żeby rzeczywiście wszystkie te kluby, które, które przy radach osiedli działają, miały możliwość realizowania tych zadań właśnie na rzecz seniorów, tak żeby no, te sytuacje, kiedy, kiedy marginalizuje się tą grupę wiekową, żeby jak naj, jak, no, wykluczać i żeby, żeby pozyskiwać ich naprawdę do działania i w tym po-, połączeniu, w powiązaniu z osobami młodszymi czerpać z ich wiedzy i doświadczenia. Tego sobie i Państwu bym życzył, natomiast, tak jak wspomniałem, oczywiście każdy z nas będzie senior, seniorem, natomiast warto współpracować, warto rozmawiać.
Będziemy kiedyś seniorami też.
Szkoda, że tylko, tylko albo aż tyle osób zostało do zakończenia. Mam nadzieję, że kolejne spotkania no, sprawią, że więcej osób będzie tym tematem, zagadnieniami związanymi właśnie z problematyką osób starszych, w ogóle z problematyką osiedli, no, no uzbroi się w cierpliwość i pozwoli właśnie na zaprezentowanie i pokazanie wszystkim prelegentom swoich tematów. Bardzo raz jeszcze dziękuję właśnie Polance, bo no, wiele działań, które podejmują, są rzeczywiście, powiedziałbym, wzorcowe i, i tutaj wielkie, wielkie ukłony, bo naprawdę robią Państwo dużo dobrej pracy. Wszystkim Państwu dziękuję i życzę miłego popołudnia. Dziękuję bardzo.